Cześć, siemanko wam wszystkim, ja jestem SquiDo i to jest dwudziesty siódmy dzień sezonu drugiego Dziennika z Minecraft, naszej epickiej serii przygód, w której to będę znowu opowiadać, znowu coś zbudujemy, żeby nie było tylko, że ciągle tylko opowiadam, bo dzisiaj znowu zamierzam dużo, dużo rozmawiać. E, no to stworzymy sobie kolejną, już kolejną farmę. Tym razem będzie to farma krów, bo świń już mam. Bez lawy, bez lawy będzie, bo mógłbym tracić przez to skórę. E, chociaż nie mógłbym tracić przez to skóry, więc zrobimy i tak z lawą. Mm-hmm. No. Zrobimy i tak z lawą, a tą wodę trzeba będzie gdzieś wylać. I powinno być spoko. Hmm, dzisiaj dużo rzeczy, o których chcę opowiedzieć, więc może już zacznę. Mam tu zapisane na kartce, bo ze względu na miejsce, w którym jestem, a być może na koniec odcinka, jak będzie dużo czasu, chociaż w to wątpię, to wam y, powiem, gdzie jestem. Nie mam, nie mam podkładki do myszy, dlatego tak średnio będę dzisiaj nią operował. Ręka mnie strasznie już boli, a dopiero co zaczęliśmy pierwszą minutę, e, więc zrozum-, zrozumcie, że nie jest dzisiaj łatwo w tym odcinku. Może sobie tą kartkę tutaj dać. Po pierwsze, instrukcja do tego, jak udostępnić publicznie, bo dużo osób miało z tym problemy. W tej chwili jest trzynaście publicznych udostępnień, więc ponad połowa już e, nagród rozdana, powiedzmy sobie szczerze. E, I jak dobijemy do dwudziestu pięciu, to ja to zakończę ten konkurs i będą już zwycięzcy podani. E, więc naprawdę bardzo fajnie. Oj, coś tutaj przeskoczyłem. Muszę uważać, bo jestem w dosyć takim miejscu dziwnym. Zresztą jak widzieliście, nie mam tam internetu, bo miałem tego skina Steve'a na początku odcinka. O, zobaczcie, nie mam internetu, nie załadował się mój skin. A więc instrukcja jest podana. Wiem, że tam mieliście jakieś problemy. Chyba te osoby, co tam mają poniżej trzynastu lat, to mają jakieś tam problemy. No ja za to przepraszam, nie wiedziałem, że tak jest. Ale się już nie da zmienić zasad, no nie można. To byłoby to nie fair w stosunku do tych osób, które już udostępniły, prawda? Więc poproście tam starszego brata, starszą siostrę, mamę, tatę, babcię, aby udostępnili to po prostu na swoim profilu i wtedy wy też otrzy-, wy otrzymacie nagrodę, nie będzie z tym żadnego problemu. Naprawdę, to jest ważne, mm, aby to zrobić. Kolejny konkurs. Dlaczego jest to już chyba mówiłem w poprzednim odcinku. Mm.
Że rozdaję te długopisy za darmo. No, ale też tak liczę na to, że jeżeli dostaniecie taki długopis, no to się pochwalicie e, koledze, koleżance. Ej, zobacz, dostałem prezent od takiego fajnego youtubera, Squida, tutaj masz link, możesz sobie obejrzeć jego filmiki, nie? I dzięki temu będę mieć widzów. E, nie ukrywam tego, nie ukrywam tego po prostu i też nie zmuszam, żeby było jasne. To nie jest tak, że, e, że jeżeli tego nie zrobisz, to masz się czuć źle. W ogóle nie, nie, nie. Też właśnie nie popadajmy w drugą skrajność, bo ja szanuję swoich widzów. Jeżeli nie chcesz, to spoko, nie? To jest prezent i tak jak mówię, i nie, że coś wymagam za ten prezent. Jest on bezinteresowny, ale właśnie z takim nakierowaniem na to, że jednak jak, ym, promocja kanału z tego będzie, prawda? Bo myślę, że moim widzom też zależy na tym, aby jak najwięcej, e, jak najwięcej było oglądających, no bo dzięki temu będą mogły być lepsze materiały. Em, na przykład teraz, dobra, nie będę jeszcze mówił, na końcu. Przejdziemy sobie punkt kolejny. Właśnie, warto wziąć udział w konkursie, bo niedługo, może za kilka miesięcy, będę otwierał taki sklep z koszulkami, z długopisami, z gadżetami. No i te długopisy mogą być na przykład po dziesięć złotych, a więc tutaj dostajesz je za darmo. Jeszcze z przesyłką darmową. Tak więc ja myślę, że warto jest zdobyć taki gadżet, który później może być płatny. No i nie mówię o tym, że można go będzie później sprzedać, ale po prostu fajnie jest go zdobyć. Em, tutaj nie, bo tutaj chciałem, ale tutaj mamy tą jaskinię nieszczęsną. Dlatego też gdzieś tutaj najprawdopodobniej, ewentualnie tam. E, czyli tam, no czyli tu? Coś takiego. Pamiętam, że poziom sześćdziesiąt sześć być musi zachowany. E, dlatego się jeszcze nad tym muszę pozastanawiać. Gdzie to dokładnie stworzyć tą farmę. E, kolejny punkt, e, to jest taki, że no tak naprawdę no to to będą prezenty dla was na świętego Mikołaja. <laughs> Tak się fajnie złożyło, że świętego Mikołaja niedługo wypada. I ja myślę, że w zależności od tego, jak się Poczta Polska postara, no to będziecie mieć te prezenty już na Mikołaja, może kilka dni później. Dobra, przechodzimy od tych spraw, które nie interesują widzów, którzy oglądają to w późniejszym czasie, bo wiem, że dużo osób będzie takich, a ja marnuję czas po prostu na, na, na to, aby, aby tutaj przedstawiać właśnie tą koncepcję, zamiast się skupić na tym, co może być ważne dla innych widzów.
No to, to jest przede wszystkim to, co mówiłem w poprzednim odcinku. Jeżeli chodzi o, o Audi, prawda? Bo tak, nawet tak się, tak po prostu w marzeniach em, po prostu poleciałem, że wstawiłem screenshota, e, znaczy nie screenshota, tylko um, zdjęcie jakby Audi do odcinka, prawda? Jest tam na miniaturce. E, no i, i taka jest właśnie m, e, moja koncepcja na to, że po prostu jeżeli chcesz mieć reklamę na moim kanale, no to pierwsze kup Audi, prawda? E, nie będziemy byle kogo reklamować, prawda? Prawda widzowie? Nie będziemy byle kogo reklamować. Um, bo ten kanał ma dużą wartość. No i screenshot z takiej, z takiej rozmowy na Facebooku wrzuciłem, wrzuciłem do siebie na fanpage, możecie zobaczyć i się pośmiać. Czysto tak humorystycznie, tutaj kopiemy. Tutaj kopiemy, mam nadzieję, że nic tu nie będzie. Śnieżki w dodatku y, trzy, sześć, pięć chyba to powinno być. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Dobra, niech będzie coś takiego. Tutaj kopiemy, to się później jakoś ogarnie, mniejsza z tym tak naprawdę. Śnieg tutaj spadnie pewnie jeszcze nie raz. Bo chyba tu nie było śniegu, jak tu przyszedłem, nie wiem, nie wiem. Nie mam pojęcia, tak szczerze mówiąc, bo pogodę mam i tak wyłączoną, żeby nie lagowało. Mm, co mogliście zauważyć. Dobra, lecimy z następnym punktem, żeby za dużo nie gadać głupot. trzy, cztery, okej, wystarczy. Wystarczy tego dobrego. Mamy tutaj poziom dziewięćdziesiąt pięć, także będą musiały krowy te spadać trzydzieści w dół. To, to jest dużo. Kilof się kończy, dobrze, że mam diaksowy przy sobie, nie będę się tym martwił. Ani trochę, ani trochę po prostu. Budujemy jak leci drabinki. Niedobrze, niedobrze. To jest coś, co trzeba będzie wrócić się. A poza tym i tak się robi noc. Sorry, ale nie widzę tutaj na tej kartce, bo mam tutaj bardzo ciasne miejsce. Um, co następne? Następne, następne jest... Um, nie no, mało już tych punktów zostało. E, właśnie, jeżeli chodzi o to sprzedawanie się za Audi, żeby, żeby było jasne, no to ten kanał na YouTube oraz widzowie, którzy tutaj są na tym kanale, no to jest całe moje życie, no i I nie będę sprzedawał za jedno Audi całego <laughs> swojego życia. No szczerze, bo, bo za piętnaście lat no to, to będzie kupa złomu takie Audi. E, i, i, i czy warto by było całe, całe życie, cały ten kanał za to poświęcić? No moim zdaniem nie. Dlatego, dlatego nie jest tak, że, że ja chcę sprzedać kanał za Audi, ok? Żeby było jasne. <laughs> Także trochę śmiesznie. Mm. Pewnie się też znajdą takie osoby, y, które będą mówić, że nikt nie chce twojego kanału, a na pewno już nie za Audi. No i bardzo, bardzo dobrze, bo główna, główny cel całej tej akcji to jest taki, aby te wszystkie osoby, które do mnie piszą te wiadomości, się po prostu odczepiły i do mnie nie pisały tych wiadomości, ja bym reklamował ich kanały. Bo naprawdę, kiedy dostaję takie wiadomości cztery dziennie, to to jest denerwujące. I dzięki takiej akcji, no to nikomu się nie będzie już chciało pisać tych wiadomości i dadzą mi spokój. Dlatego no taki jest główny cel tej akcji, a nie żeby sprzedać kanał za Audi. Mam nadzieję, że to zrozumiecie. E, mam nadzieję, że mam dojrzałych widzów i to zrozumieją. Że cel tej akcji jest zupełnie inny niż em, tak promuję, prawda? To jest po to, aby odstraszyć te wszystkie osoby, które by chciały mój kanał wykorzystać, tak jakby do swoich celów, żeby na nim zarobić, prawda? Bo to jest mój kanał, ja mam na nim zarabiać, a nie ktoś. Nie będę reklamował czyichś serwerów, no i to jest proste. Także taki jest właśnie cel tej akcji, dosłownie, żeby, żeby po prostu się ode mnie te osoby, nie za dużo tego zrobiłem znowu, odczepiły i dały mi spokój, jeżeli chodzi właśnie o te rzeczy związane z tworzeniem nowego, nowego, nowego. Uff, dobra, wrzućmy sobie jeszcze skrzynkę od razu i te, żeby nie wracać tutaj zbyt dużo, to stworzymy sobie skrzynki. Nie mam, nie mam drewna chyba. Dobra, mam drewno. Już się trochę martwiłem, ale mam. Coś mało tego żelaza jest, no. Się wykorzystuje, no to jest mało. Dużo rzeczy już stworzyłem z żelaza, czy nie? Torów jeszcze nie robiłem, a tory są dość... E, skrzynkę pierwsze. Skrzynkę pierwsze, później się będziemy bawić w leje. Trzy, cztery. Cztery skrzynie. Epicko. Dlatego po prostu myślę, że to jest wszystko już wyjaśnione i nie będę mm, więcej do tego wracać. Wszystko chyba powiedziałem. Mam nadzieję, że um, tak.
Tak, właśnie. To nie chodzi o to, że, żeby, żeby ten, że sprzedać kanał za Audi, żeby, żeby kupili Squidowi Audi, ale to jest po to, aby uniknąć tych wszystkich, którzy chcą mnie naciągnąć i wykorzystać ten kanał, wykorzystać widzów i no i tak się nieładnie zachować, więc to wszystko jest ważne, aby uniknąć takich sytuacji. Em, tych wszystkich naciągaczy, którzy, którzy by chcieli tylko reklamować swoje serwery, mm, a na przykład za jakieś kilkadziesiąt złotych jeszcze nie wiem co potem. Także ja nie rekl-, reklamuję serwerów. Um, właśnie. Chyba że ktoś chciałby zostać moim sponsorem, takim jak na przykład piłkarze mają swoich sponsorów. Yy, rozumiecie, o co chodzi. No to wtedy, wtedy możemy coś takiego porozmawiać, kiedy będzie jakaś umowa, kiedy będzie jakaś poważna firma. Wtedy możemy porozmawiać, a nie kiedy jakiś nieznany ziomek pisze do mnie, czy bym nie reklamował jego serwera i mi jakoś, jakoś zapłaci potem, albo jeszcze w ogóle najśmieszniejsze jest to, że ktoś mi chce dać admina na serwerze, żebym ja go reklamował. Tylko że ja nie jestem zainteresowany grą na tych wszystkich serwerach. Yy, no. To mam nadzieję, że wszystko wyjaśniłem. Tutaj sobie wrzucimy lawę. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. O, i tutaj mamy jakąś jaskinię. Mhm. Na szczęście tak jakoś udało się ją e, ominąć. Tutaj jakoś zabuduję, mniej więcej. O. Raz, dwa, trzy. Ok, jest dobrze. Teraz tylko tabliczki. I wylewa, można wylać lawę. Także jedna tu. Muszę spry-, sprawnie to myszą zrobić, a nie ogarniam za bardzo myszy, ale się udało. Kurczę, nie mam podkładki do myszy nawet, rozumiecie? To prawie w powietrzu ja tą myszą operuję. To jest w ogóle hit. Hit całego tego odcinka, gdzie ja go nagrywam. Ale powiedziałem wszystko, chciałem to wyjaśnić po prostu, bo niektórzy widzowie mogą nie zrozumieć całej tej idei, całego tego przesłania, a ja nie chcę po prostu, żeby to nie było jasne. Ja chcę, żeby to jednak było jasne i proste do zrozumienia dla wszystkich. E, poziomy trzeba sprawdzać. E, mogę mieć trochę mniej F P S-ów, bo nagrywam to wszystko na baterii. I w ogóle cud, że ja to nagrywam na baterii, bo myślałem, że bateria mój w moim laptopie, e, sobie nie poradzi z nagrywaniem, a jednak o dziwo daje sobie radę i to bardzo, bardzo dobrze. Trzeba teraz Um, gdzieś tutaj przejść. Ciekawy właśnie jak to będzie. Czy to się uda jakoś połączyć ze sobą? Dobra, jeden kilof mniej, ale drugi. Wow, gdzieś przeszedłem. Kurde. Tylko że to nie jest dobre miejsce, bo tu będzie znowu lawa od tych... Nie, nie będzie tu lawy od świń, bo ona jest na wyższym poziomie, na zupełnie innym. Dobra, to sobie ogarnę później, bo tu mamy przecież chyba jakieś wyjście. Nie jestem pewny. Co to w ogóle jest? Co tutaj w ogóle mamy? Nie, to jest jakaś jaskinia tylko. Yy, trzeba sprawdzić koordynaty. Jeszcze raz. Poziom sześćdziesiąt sześć, ale Z minus siedemset jedenaście. No to i lecimy na Z minus siedemset jedenaście od strony tamtej bazy. Kurde, jak ja stąd wyjdę teraz? <laughs> Może tak jakoś. No, tak się udało. Także spoko, spoczko, damy sobie radę. Minus siedemset jedenaście. Może być grubo. Trzeba będzie to sprawdzić, jak możemy to wykorzystać. Tutaj mamy minus siedemset dwa, w związku z tym trzeba iść w prawo, w lewo, w lewo. W lewo do minus siedemset jedenaście. Um, dostałem już taką propozycję od widza, bo czytam komentarze, aby tutaj jednak zrobić e, kolejkę, bo będzie to ciekawe. I to jest dobry pomysł, myślę, że jak będzie odrobina czasu, to to uda się zrealizować i zrobimy tutaj kolejeczkę. Um, przepraszam, że jest ciemno, ale naprawdę nie mam już ogarnięcia w tej myszy, aby stawiać pochodnie. siedemset jedenaście i sześćdziesiąt sześć. Powinno gdzieś tutaj to być niedaleko. Nie wiem, nie wiem naprawdę. Jak się to nie uda, to kurde dlaczego? Udało się. O, udało się. Uff, już się bałem troszkę. Tak trochę szczerze. Eee, hmm. Okej, tak to będę musiał zburzyć. Dlatego teraz stawiam tylko skrzynię. Skrzynia. Oraz leję. Nie wiem, czy dobrze, sprawdzimy. Działają, także spoko. Wszystko działa, wszystko dobrze. Um, teraz pochodnie mam jakieś przy sobie? Mam, dobra. Postawimy też. Znaczy chociaż może nie po tej stronie, bo to będę jeszcze niszczył. Będę to zmieniał, bo naprawdę teraz jest partyzancki odcinek, totalnie gdzieś w polu, bez internetu, bez ogarnięcia, także sorry za wszystko.
Ale będzie dobrze. E, jeszcze tylko tam muszę te krowy i pistony, właśnie redstone'a jeszcze zapomniałem tam zrobić. Czerwony proszek poprowadzić i pistony. Ale to myślę, że też nie będzie problem i zrobię sobie to już poza odcinkiem i krowy też tam wrzucę poza odcinkiem, żeby nie przedłużać za dużo, bo i tak to jest szalony odcinek. Totalnie. Będzie to działać tak samo jak e, tam u świń, więc nie będę tego dwa razy pokazywać. Po prostu chciałem pokazać, że robię taką rzecz drugi raz, aby to było udokumentowane, więc załóżmy, że jest już zrobione. Także dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie. Ja jeszcze na sam koniec tutaj odpalę. Eee, tak, samochód, bo nagrywam w samochodzie w ogóle. Także trzymajcie się, do zobaczenia już jutro. Na razie, pa i cześć.